Dzień trzeci. Tak sobie spaliśmy na plaży. Czy był to dobry pomysł, żeby aż tak blisko plaży? Może nie do końca. Chociaż nie zmarzliśmy, tylko w nocy się taki wiatr wezbrał, e, że dość e, po prostu tak telepotało trochę hamakiem i w sumie ciepło było tak naprawdę. Nawet się wyspaliśmy, mimo że spaliśmy dość krótko, bo wcześniej wstaliśmy. Jest w sumie siódma dwadzieścia. No dobrze się spało, tylko że jakbyśmy sobie weszli tam troszkę tam w głąb, no to nie byłoby w ogóle takiego problemu, byśmy po prostu bez, bez wybudzania spali, nie? To też jest trochę różnica, chociaż no takie przeżycie i tak fajnie, i tak fajnie. Pierwszy raz tak spałem, żeby tak stricte przy plaży w hamaku, więc spoko. Ogniseczko małe rozpalone, tutaj się jajeczka nam zaraz będą gotować. Podgotujemy sobie jajeczka, także zjemy sobie z, jakąś, z jakimś chlebusiem. No i mm, dzisiaj mamy sześćdziesiąt parę kilometrów, żeby dojechać do, na takie pole kempingowe, gdzie jest e, domek, który sobie właśnie wczoraj wieczorem zabukowaliśmy. Rzecz w tym, że gdzieś koło trzynastej, może nawet wcześniej, mają przyjść burze tutaj w tej okolicy i właśnie pasuje tam dojechać do tego domku przed, przed tymi burzami. Więc zjemy śniadanie, pakujemy się. Odwiedził nas tutaj yy, rowerzysta, taki Anglik. Poczęstowaliśmy go jajeczkiem, pogadaliśmy, no w sumie z dwadzieścia minut chyba pogadaliśmy. On mówi, że jedzie z Italii, z Włoch, właśnie tym wybrzeżem. Opowiadał nam sporo właśnie, też był na... Bardzo polecał to Workaway, tak się nazywa? Workaway?
Tak.
Słyszeliśmy o tym już, ale że to jest jakaś taka aplikacja, w sensie taki system, że się podbija do kogoś do, do pracy, na takiej zasadzie, że on ci funduje akomodację, dach nad głową, jedzenie w zamian za jakąś pracę i że jest taki, tak właśnie ludzie krążą od jednego do drugiego. On to opowiadał, bardzo był zafascynowany tym, bo on już mówi, że jest jakieś trzy miesiące w, w drodze. To sobie tutaj przy ognisku chwilę pogadaliśmy, jajeczko sobie zjadł, podziękował. No i tak to leci. A my się zbieramy powoli, no i będziemy jechać. Wyjeżdżamy w pół do dziesiątej, więc trzeba naginać. Jeżeli rzeczywiście o dwunastej ma się pogoda spieprzyć, to mamy dwie i pół godziny na zrobienie sześćdziesięciu sześciu, to nie zdążymy praktycznie. No może, no może o tej dwunastej nie będzie tego deszczu. Oby.
Dziesiąta godzina, dyszka w nogach, koła się kręcą. Dwudziesty kilometr, dziesiąta czterdzieści. Jesteśmy na takim cmentarzu przy drodze małym. Klimacik taki, no ten cmentarz to widać, że ma ho, ho, ho lat. Chyba tutaj za bardzo już nikt się tym nie zajmuje.
Jeszcze jest do, do zjedzenia.
Jeszcze, jeszcze do zjedzenia. Pierwszy lepszy grób. pięćdziesiąty drugi i pięćdziesiąty rok. Juri i Anna. trzydziesty kilometr. Teoretycznie bardzo płaska jest ta Estonia, a w praktyce to wygląda tak, że jednak tutaj co chwilę się coś jedzie, ale bardzo małe kąty nachylenia, ale tak górka, dół, górka, dół. Jest miasteczko Tostama, pewnie mają tosty i tutaj będzie sklep. Jesteśmy na prawie czterdziestym kilometrze, ale myślę, że zrobimy sobie zakupy już takie na dzisiaj cały dzień i jutro na śniadanie, żebyśmy mieli, bo z tymi sklepami tutaj jest tak właśnie o, o. No, jest jak jest. Więc póki jest okazja, myślę, że to będzie jakiś większy właśnie z tego co patrzyłem, to się zaopatrzymy. Jest sporo rowerzystów. Food market jest, jakiś niezbyt chyba potężny, ale myślę, że się zaopatrzymy wystarczająco.
Ej, to znowu ten pan.
O, hello! <laughs> Karolina na zakupach. Zrobiliśmy zakupy. Zostało nam dwadzieścia pięć kilometrów do kempingu, do tego domku. I co prawda już jest prawie pierwsza godzina, ale na szczęście nie widać żadnych chmur. Z tego co patrzyłem na Windy, no to trochę to się zmieniło i trochę te chmury inaczej wyglądają już. Tam pod sklepem w ogóle spotkaliśmy znowu tego gościa, co rano z nim gadaliśmy. Pojechał już wcześniej, także jeszcze pewnie go, jeszcze pewnie się z nim przetniemy parę razy. On ma, on ma ten sam kierunek co my. Szybka poprawka ekwipunku na uroczym przystanku. Tam koniki się pasą. Pomidorki sobie wiszą. Kajka sobie piłuje paznokierki.
Manicure musi być zrobiony.
Manicure. Jeszcze nie wspominałem, że mam dzisiaj ze sobą kolejny atrybut podróżnika, chyba levelowałem. Mianowicie, słuchajcie sami. Harmonia. Miasteczko Kulli. Nam została jakaś dyszka do kempingu. Tutaj jest widać jakieś jedzonko, jest tam rowerzyści, coś jedzą. My w sumie zapasy mamy, w razie czego tam od tego kempingu do sklepu jutro rano też nie będzie daleko, jak będziemy jechać dalej. Więc lajcik. Hello. No i tak straszyło, tą burzą straszyło, a jest już po czternastej i dalej słoneczko fajnie, żadnych chmur nie widać. Ale dobrze, my już dojeżdżamy na ten kemping, zaraz zobaczymy, jak to wygląda, jak ten domek. E, Jesteśmy na miejscu, to jest, się nazywa Tammemäe. Znaczy A z takimi kropeczkami, jak się czyta, Tammemäe. E, nikogo tu nie widzę, ale myślę, że jak sobie tutaj siądziemy, to się nikomu nic nie stanie. Jest tam łazienka, fajnie. Ale klimacik, mega. Spójrzcie tylko, tu jest prawdopodobnie dom gospodarza. Jakieś tutaj e, leżaczki, jakiś hamaczek. Ubikacja, tam też prysznic powinien być. I patrzcie na to, patrzcie, jaka kuchnia. Po prostu wow, zadoszone tak na podwórku. Ale no petarda, grille, nie grille. Czyściutko. Stół. Fajnie, obrusik, czyściutko. Tutaj normalnie kuchnia jak w domu. Karolina mówi, że w ubikacji jest przeszklone, że las widać.
Fajnie, naprawdę fajnie. Zobaczymy jak pokój. Jeszcze nie gadaliśmy z właścicielem. Jest czternasta trzydzieści, a tam jest od piętnastej zameldowanie. Napisałem, że jesteśmy, że czekamy tutaj, ale że się nigdzie nie śpieszymy, także... O, tu jest papier do rąk, widzę. Przed chwilą wytarłem to papierem chyba do, do blatu. Ale to tylko kawałek papieru. I chillerka dzisiaj. Odpoczywamy, regeneracja. Tam jest ta kuchnia. A tutaj jest nasz pokoik. I zobaczcie sami. No petarda. Fajnie. No ta miejscóweczka, powiem wam, rewelacja. No gospodarz mega miły, jego żona też. Pralkę mieli e, nieczynną jakoś tam w tym, ale mają w domu i wzięli od nas pranie normalnie, ale w ogóle bez żadnego nic. W sumie zapytaliśmy o pralkę i sam gościu zaproponował, że wezmą nam do środka i wypiorą. Szliśmy, szliśmy, komary nas jadły, jadły. Trochę ich tutaj nasyciliśmy, ale no nie, jakieś dziesięć minut może i mamy taką miejscóweczkę nad wodą. Jest ławeczka. Gościu mówi, że to jest ich private. Tutaj jakaś, no to jest takie dojście po prostu przez krzaki. On sam sobie pewnie kładem to rozjeździł, przeczesał i dali sobie ławeczkę, bo tu nic nie ma, ludzie. Ale
<laughs> Tu nic nie ma, ludzie.
nic nie ma, są krzaki.
Ludzie, tu nic nie ma.
Jest morze. Komary są w lesie. Tutaj na szczęście ich nie ma, więc jak będziemy wracać, to będziemy biec. Pewnie. Postaram się wam pokazać, jak, jak, na jaka to jest skala tych komarów. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć ugryzień pod kolanem w jednym miejscu, po drugiej nodze podobnie. One są w ogóle, te komary, jakieś takie tutaj nieco większe niż u nas. A to tylko w jedną stronę, jeszcze trzeba będzie wrócić, to... Ale mamy tego offa w sumie, się tylko nie spsikaliśmy się w tą stronę, także teraz się na pewno spsikamy. Albo taką będziemy psikać przed siebie, taką wielką mgłę robić i, i biec przez nią. Wkraczamy w aleję komarów.
Mosquitoes area.
Trzeba jak najszybciej tutaj. Cyk, cyk.
Pole bitwy.
W prawo. Patrzcie, jakie giga drzewo. Gościu mówi, że dąb i że ma dwieście lat. Dzień dobry. Czwarty dzień podróży rowerowej. Korzystając z okazji, patrzcie, jaka łazieneczka. Przeszklone fajnie, tam jest las. <laughs> Podobnie w, pod prysznicem.
Stoisz sobie pod prysznicem, bierzesz prysznic, patrzysz sobie na, na las. Fajnie, generalnie bardzo, bardzo ładnie, przytulnie, schludnie. Wczoraj jeszcze ta pani nam właśnie, z, małżonka tu gospodarza, zrobiła pranie razem z suszeniem, także z, czyściutkie, pachnące, po prostu miodzio. Tutaj przy stole posiedzieliśmy wieczorem, winko wypiliśmy, pogadaliśmy jeszcze, jeszcze taki Hans był, yy, Niderlandczyk yy, z Holandii, starszy gościu. No jak posiedzieliśmy, pogadaliśmy. O, tu widać jakiś pajączek zdążył zrobić sobie domek. No tak, no my sobie zrobimy śniadanie. Co tutaj mamy do zjedzenia, to sobie zjemy. Wypijemy kawę, no i się zbieramy. No i dzisiaj jest dość wcześnie, fajnie, siódma pięćdziesiąt, więc myślę, że gdzieś koło dziewiątej realnie wyjedziemy. No i dzisiaj będzie przeprawa przez prom. No i będziemy już wjeżdżać na wyspę. Trochę mnie martwi fakt, że, że nie mamy dętki zapasowej, a z tego co patrzyłem, to tu nie będzie żadnego sklepu, bo w tym ostatnim mieście, w Parnawie było dużo sklepów, ale była niedziela, a teraz to następne to chyba będą dopiero w, pa- w Tallinie, z tego co, co patrzyłem. Cześć Rudy! Cześć Rudy! Ale on jest do głaskania, do głaskania, tak. Kawał kocura. Sierściuch jak się widzi, jak się patrzy.
Well, sincere greetings to my two Polish friends on their fourth trip now in the Bal in the Baltics. It's a very, very cool setup you're working uh, with, with guys. Good luck.
Także wyjeżdżamy. Jest dziesiąta, troszkę się nam to obsunęło, ale tam jeszcze pogadaliśmy, to pakowanie, no to zawsze tak schodzi. Ale i tak czas jest dobry. Pogoda taka troszeczkę pochmurnie, ale mm, raczej no, takie nie, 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 nie są deszczowe te chmury. No i co, mamy trzydzieści trzy kilometry do promu, także tam będziemy pewnie do dwóch godzin. No i, no i co, no i na wyspy. Dyszka za nami, mkniemy taką krajóweczką, nic tu nie jeździ. Minęły, minęły nas może trzy samochody. Fajny asfalcik. Jedziemy. Połowa do promu zrobiona, jeszcze jakieś siedemnaście i jesteśmy pod promem. Tam też będzie sklep, może jakaś knajpka, zobaczymy. Lekki deszczyk po nas siąpi, ale ubraliśmy sobie kurteczki. Chmury nie wyglądają jakoś źle, więc zaraz się pewnie przejaśni. Hello, Tere.
A znowu kobieta jechała, wcześniej też jechała yy, babeczka sama. Dyszka do promu niecała. Co ciekawe, to jest taka droga w sumie, że tu samochody jeżdżą normalnie, ale więcej na niej widujemy rowerzystów i pieszych niż samochodów chyba. sześć kilometrów niecałe do promu. Rozjaśnia się. Wiaterek cały czas delikatny wieje, ale jest fajnie, przyjemnie. Jesteśmy przy Coopie, zrobimy sobie zakupy i tutaj zaraz będzie prom. Także obczajamy właśnie, o której jest prom, żeby tak, żebyśmy nie, się, żeby się nie okazało, że zrobimy zakupy i będziemy musieli czekać długo.
dwunasta pięćdziesiąt pięć albo trzynasta trzydzieści. Jest piętnaście po...
No to pięćdziesiąt pięć, no to za czterdzieści minut.
No.
Akurat myślę. Dotarliśmy na prom. Em, za niedługo będzie odpływał, tam kilkadziesiąt minut. Właśnie spotkaliśmy znowu na promie y, Brytyjczyka, którego poznaliśmy wczoraj rano. E...
Not many, but you know, it's only beginning.
<laughs>
It's only beginning.
Także, także, także jest, jest fantastycznie, można powiedzieć. Trochę nas przylało, może nie jakoś bardzo, ale zatrzymaliśmy się po jedenastu kilometrach na wyspie na burrito fajne. Wygląda pysznie. Do tego fryteczki takie, w ogóle nie sądziłem, że to będą takie wielkie porcje, nie wiem, czy to zjemy, ale myślę, że damy radę. Wjechaliśmy właśnie na Saremę, tam był taki przejazd, e, taki wał przez wyspę Muhu na Saremę i przywitał nas taka, przywitała nas taka aura tutaj deszczowa. Cały czas jest to mrzawka, to trochę poleje.
No i oby to przechodziło, bo tak się trochę nie chce jechać, jak jest taka pogoda. Ale z drugiej strony jest w sumie dość ciepło. Tam strasznie wiało na tym wale, ale tutaj już jest, jest dużo lepiej. Za niedługo będziemy mieli copa kolejnego. Będziemy jechać, szukać miejscówki, tam jeszcze trochę przejedziemy na pewno. I już nie powinno dzisiaj padać, to jest największy plus tego wszystkiego. Jesteśmy pod copem. Ten budynek tutaj to jest w ogóle cop, yy, takim, no to takie mają sklepy cop. Yy, I to jest budynek z tysiąc dziewięćset dwunastego roku. Ten sklep jest zrobiony w takim budynku. No i co, tu jeszcze obok jest chyba jakiś e, automacik z kawką. Więc jak będzie ciepła kawa, to wypijemy. Na szczęście już nie pada, jest ciepło. W sumie trochę wiatr tutaj na tej wyspie daje siwe znaki. Siełwe znaki. Wszystko wygląda na to, że kawka działa, więc wypijemy kawkę, zrobimy zakupy, no i jedziemy tak, żeby machnąć jeszcze, myślę, z dwadzieścia kilometrów dzisiaj, może więcej. Zobaczymy, jak będzie teren do spania. dziewiętnasta trzydzieści jest i my tak już się zastanawiamy nad noclegiem. Zobaczyliśmy na mapie, że jest siedem kilometrów od nas latarnia morska. Właśnie tam jedziemy, zobaczymy, tam może obok będzie jakiś fajny las nad morzem. Bo tutaj teoretycznie jest taki dość spoko, ale z brzegów są strasznie duże krzaki i komarów sporo. Obawiam się, że to może być nieuniknione. Zobaczymy tam nad morzem. Dobra, jednak tam pod tą latarnię nie podjedziemy, bo po chwili się okazało, że u Karoliny jest kapeć w kole, a my nie mamy dętki, ale mam łatki ze dwie, więc będziemy działać, to reperować. No tutaj w tej stolicy, w Kuressaare się to nazywa, pięćdziesiąt kilometrów, niecałe czterdzieści jakieś, coś takiego, to tam jest jakiś sklep, jutro kupimy sobie tam dętki. O ile uda się dojechać na tej, a jak nie, no to nie wiem, doczłapiemy tam rowery albo napotkamy jakiegoś rowerzystę z dętką. No co zrobisz, no. Niedziela była akurat w Parnapie, a ja wziąłem tylko jedną dętkę. Zawsze biorę dwie, a wziąłem jedną. Akurat jakoś tak, nie wiem, no rozkładamy się w lesie akurat i to jest w ogóle spoko. Wyszło, że e, padła ta dętka, a my byliśmy akurat koło lasu, który jest w sumie całkiem spoko. No weszliśmy tutaj, tak może nie wygląda na pierwszy rzut oka jakoś zachęcająco, ale ani komarów.
No w ogóle.
No malutko, malutko. Coś tam lata, no ale to jest, kurczę, co to jest?
Latają tu.
No czasem to można oszaleć, a tutaj jakiś tam po prostu komarek jest czasem.
Także tamte dwa drzewka, chyba do tego, hamaczki, tarpa założymy, bo taka pogoda jest niepewna. No i będzie trzeba kleić dętkę. Jednak zmiana planu, nie te dwa drzewa, bo tam u góry to drzewo, co tak jest opadnięte, to właśnie na tych dwóch drzewach, na których chciałem dać hamaki, ono właśnie tam na gałęziach po prostu wisi, więc jakbyśmy... mogłoby nam spaść na nas w trakcie nocy. Jednak pójdziemy tu, tu, tu. Ho, no zobaczymy. Tarp zamontowany i hamaki, jeszcze podpinki. Tak to wygląda. Od deszczu nas na pewno ochroni. Jakby jakoś mocno wiało, to zawsze można ściągnąć, ale nie, podpinki zrobią robotę. Powinno być ok. Podpinki i dętkę trzeba łatać.